Miałem trzy dni, by zaliczyć mój pierwszy challenge prop firm Futures. Potem jak firma zmieniła zasady gry w trakcie gry, mój stary styl tradingu przestał być legalny. Więc plan na te ostatnie dni był prosty. YOLO trading, czyli chciałem wejść za wszystko, zamknąć oczy i liczyć na to, że rynek pójdzie akurat w moją stronę. Ale ten plan hazardzisty ostatecznie nie wypalił, tak jak zakładałem. I w tym wideo pokażę Ci moje ostatnie dni roku. Zobaczysz, dlaczego podejście YOLO nie zadziałało dla mnie. Jak w kilka dni wdrożyłem zupełnie nowy styl dzięki nauce od mistrza świata w scalpingu Fabio Valentiniego. Tak naprawdę jestem na rynku już od dwa tysiące szesnastego roku, jednak wcześniej to były głównie akcje, krypto, rozgrywanie hoss w średnim terminie, a jeśli w krótszym terminie to były swingi minimum dwa trzy tygodnie, także zupełnie inny rodzaj handlu. Natomiast do tradingu trafiłem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy Bessa zawitała na krypto, a w dwudziestym trzecim natknąłem się na hyperscalping z użyciem systemu AlgoBox. Jednak efekty nie przychodziły szybko, odpuściłem sobie na rzecz innego biznesu, na którym chciałem się skupić w stu procentach. Teraz dopiero wróciłem w październiku, gdzie kilka tygodni handlowałem na demo. Potem kupiłem trzy konta prop firm, które praktycznie od razu przegrałem. Tak naprawdę na poważnie zacząłem tradować dopiero w grudniu. Black Friday kupiłem dwa konta Funding Ticks. Były na bardzo dużej promocji, zasady były w porządku. Nagrałem też w ogóle wideo o tych zasadach, jeśli chcecie zobaczyć. Link jest w opisie. Pierwsze konto niestety za długo się nie utrzymało, ale od czwartego grudnia postanowiłem zacząć przygotowywać mój playbook, czyli dokładnie rozpisać, jakie zagrania chcę tradować. No i to zaczęło przynosić efekty. Jako że te konto mogę tradować tylko trzydzieści dni, także zostało mi ostatnie trzy dni tradingowe. Także okres świąteczny też poświęciłem na studiowanie bootcampu Fabio Valentini. On jest mistrzem albo wicemistrzem scalpingu. Przez kilka lat brał udział w nieoficjalnych mistrzostwach świata, które są prowadzone przez Robbins Cup. Jest to chyba najbardziej znana firma, jeśli chodzi o taki turniej. Także zacząłem się skupiać na volume profile i zrozumieniem szerszego kontekstu, gdzie jesteśmy i w którym kierunku cena ma większe prawdopodobieństwo, żeby podążać. Czyli wyznaczenie konkretnych stref i oczekiwanie, gdzie cena dojdzie do tych stref. Przedtem w AlgoBoxie nie do końca tak to wyglądało. Także mamy poniedziałek, dwudziestego dziewiątego grudnia. Widzimy, cena zleciała podczas sesji azjatyckiej i europejskiej. Teraz na premarkecie również było wybicie tej konsolidacji w dół. Także tutaj jest wszystko prospadkowo. Wyznaczyłem sobie różne strefy Na przykład tutaj strefę z większą deltą. Jak zobaczycie, ja już od rana tak naprawdę siedziałem na wykresie, bo chciałem skończyć ten challenge. Te strefy, zobaczcie, jak ładnie zadziałało przez kilka godzin. No ta strefa troszeczkę gorzej zadziałała, ale też w porządku. Tutaj tak naprawdę jeszcze też jest mała strefa zaznaczona, też była reakcja z tego poziomu. I ogólnie bias oczywiście był spadkowy, w sumie już od samego początku. Założenie jest takie, że dopóki nie wybiją tego potrójnego volume profilu, nie ma co liczyć za bardzo na longa. Natomiast oczywiście mogą zdarzać się jakieś retesty. Także widzimy, cena tutaj zaznaczona kolorem zielonym, aktualna. Jest przed otwarciem jeszcze Stanów bardzo duży gap, który oczywiście też statystyki podają, że sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent są domykane te gapy. Też trzeba mieć to na uwadze. No i teraz ja, próbujący właśnie tego YOLO trading, widzę, że mi nie idzie. Jestem na premarkecie minus sześćset, a później minus tysiąc. Nie będę komentował dokładnie każdego zagrania, to by się mijało z celem. Przyspieszę również. Mój wcześniejszy trading opierał się o hyperscalping, czyli bycie w transakcji maksymalnie trzydzieści sekund, często poniżej nawet dziesięciu sekund. A nowe, obecne zasady mówiły o tym, że muszę tradować powyżej jednej minuty w siedemdziesięciu procent przypadków. No, chciałem trochę powalczyć o to konto, więc potrzebowałem zmiany. W głowie miałem tylko jeden pomysł, czyli ten YOLO trading. No ale co z tego? No, próbowałem naprawdę, ale psychika mi zupełnie nie pozwalała na to, żeby olać te, temat i po prostu kiedy pozycja szła źle, ja ucinałem instynktownie już te straty. Już wyrobiłem sobie taki nawyk szybkiego ucinania strat i zarządzania pozycją. Także zamiast kilku wielkich strzałów, które planowałem zrobić, wyszedł trading ryzykowny, ale bardziej kontrolowany. Także już nie potrafię być hazardzistą w stu procentach tak jak kiedyś. Jak widzicie, nowy indykator testuję, który jest, uważam, dużo lepszy niż natywny z NinjaTrader. To jest Big Trades, czyli te poprzednie moje bubbles. Tutaj są one z numerami, które mogą niepotrzebnie budować bias, ale moim zdaniem jest lepiej widoczne, jak są te numery, na które i tak nie, będę starał się nie zwracać dużej uwagi. Przede wszystkim te duże trady są dużo lepiej liczone, ponieważ są agregowane, a nie tylko na bazie pojedynczego orderu, tak jak to ma właśnie NinjaTrader liczy. Więc bardzo ciekawa opcja. Pamiętajcie, ja nie mogę zamykać transakcji przed jedną minutą, nawet jak jest stratna, to nie mogę za bardzo tego robić. To mnie blokuje i też podejmuję gorsze decyzje, ale muszę się do tego dostosowywać. Także poniedziałek to był jeden wielki dzień dostosowywania się do nowego stylu, nowego Pomysłu na trading tak naprawdę. No i oczywiście podejmowałem, jak widzicie, wiele błędnych decyzji. No taki minus oczywiście nie brał się z niczego. Powiększone ryzyko, zły kierunek. Natomiast chciałem tu pokazać jeden trade, który był największym trade'em chyba podczas tego miesiąca. Omówimy sobie go dokładniej. Bo jak widzicie, jestem minus tysiąc trzydzieści jeden. Zostało mi może tysiąc pięćset dolarów drawdownu. Sytuacja nieciekawa. Natomiast zobaczmy, jak to wygląda na wykresie. Tu mamy wykres pięciominutowy. Mamy tą zieloną strefę, pamiętacie, do której ostatecznie nie doszli. Mamy też nieprzetestowany pach z jakiegoś poprzedniego dnia. Mamy uwięzionych sprzedających, mamy kupujących dużych, którzy pchają cenę do góry. Tu mamy kolejnego sprzedającego uwięzionego i teraz przebijamy tych sprzedających. Jeśli oni nie dadzą rady zablokować, no to cena powinna wystrzelić do góry. No i tak ostatecznie się dzieje, bo zobaczcie, w kilka sekund jestem sto tików na, na, na plusie i co najważniejsze, ja nie mogę tego trade'u zamknąć. Ustawiam sobie tylko na, na B E, żeby już zabezpieczam pozycję, no ale nie mogę tego trade'u zamknąć, bo muszę przynajmniej być minutę i dzięki temu dobijam do rekordowego trade'u mojego i ponad dwieście tików zbieram i wychodzę praktycznie na zero. Był najlepszy trade na pewno w tym miesiącu. Później się już bawiłem. Dobrze, że rynek był nie za szybki, więc mogłem takie jednominutowe trade'y przeprowadzać podczas pierwszych godzin otwarcia Stanów. I zobaczcie, co się stało. Ostatecznie dobiliśmy do tego jednego poziomu i się odbijamy znowu w dół. O, także jest kilka trade'ów z sensem zrobione, bo tutaj mamy uwięzionego kupującego, czyli było odbicie, to jest wykres jednominutowy, odbicie, jedziemy dalej w dół, natomiast no muszę trzymać powyżej minuty, no i ostatecznie ten trade zamykam no, z opóźnieniem, nie mogłem zamknąć go wcześniej, wychodzi jak wychodzi. Natomiast summa summarum ten dzień całkiem dobrze mi wyszedł, przynajmniej gram w dobrym kierunku już. Jeszcze nadal popełniam w tym dniu dużo błędów, ale już zaczyna ten trading wychodzić. W ogóle statystyki po tym dniu pokazują, że nie muszę za często mieć rację, żeby wyjść na dobry plus. No tutaj wchodzę na, na minus znowu. Ten trade był niepoprawny, natomiast przetrzymuję trochę i ostatecznie wychodzę chyba na zero. Bo każdy trade jest liczony, że większość trade'ów musi trwać powyżej jednej minuty, także nawet te stratne. Hmm, tutaj wychodzę znowu na minus trzysta, także cofamy się. Dużo błędów, ale też za dużo trade'ów. Tutaj jeszcze raz shorcik, ponieważ przecież ci byli w przewadze, ci byli kupujący absorbowani.
Więc to powinno być ok. Może troszeczkę za szybko albo za późno <laughs> wychodzę, no ale właśnie wszystko związane z tym limitem czasowym, odrabiam stratę delikatnie. Zaraz powinien być jeszcze jakiś większy trade, który pomoże mi wypłynąć na pozytywną stronę. Trochę czasu zleciało, zanim otworzyłem kolejny trade. Nie będę go chyba omawiać, bo jest to trade bardziej ryzykowny i nie do końca chyba według moich zasad. Mamy kupujących, którzy zostali zaabsorbowani i uwięzieni na prawie całym samym szczycie. Jeszcze może być wielokrotny retest, ale rynek tutaj kupujący się nie poddają. Ja tu już zmieniam pozycję na long ostatecznie, bo to też wynika z, z AlgoBoxa, który akurat tu miałem dźwięk wyłączony. Także tutaj wracam do punktu wyjścia. Też się nadal z audio, audioboxem sugeruję, nadal to będzie ciężko mi go zastąpić. Uważam, że to jest podstawa. Słyszeć alerty agresywnych sprzedających i kupujących, czyli czujesz tak rynek zupełnie inaczej. Tutaj otwieram shorta jeszcze raz, licząc, że ci kupujący zostali w końcu uwięzieni. Jest to poziom wah, więc wszystko się zgadza, no ale troszeczkę trade idzie przeciwko mnie, aż tak źle. Kolejny retest tego poziomu, ale ostatecznie zrzucają. Zamykam z niezłym profitem. Zobaczymy, jak daleko. Te dźwięki są troszeczkę inne. No, osiemdziesiąt tików to jest niezły wynik jak dla mnie. Wchodzę przecież nawet na plus już. Natomiast ja, a, ja wyznaczyłem sobie bardzo specyficzny poziom. To nie był przypadkowy, po delcie wyznaczony. Ten volume profile jest z sesji Stanów tylko. Także zobaczcie, przetrzymałem, wychodzę na dwieście pięćdziesiąt dolarów. Później ostatni trade już jest chyba taki mały. Także może trzy dobre trady w ciągu tej sesji tradingowej i daje mi to przyzwoity zysk na koniec dnia. trzysta trzydzieści pięć dolarów i przechodzimy do kolejnego dnia. Tak się przedstawia volume profile. Zrobił się wczoraj B-shape i trzeba pamiętać, że przecież jest końcówka roku. Jest mała szansa, jak dla mnie, że, że dzień zamieni się w trend. Co robię? Biorę value area low, zaznaczam, zaznaczam na szaro wah, potem zaznaczam P O C, bo akurat tutaj zaraz zobaczymy, będzie jest też ważna delta. To są te czerwone, to są poziomy z wczoraj. I tak jak widzimy, jeszcze delta profile, e, mamy tutaj na P O C większy kupujących, tutaj na, na tym walu też mamy sprzedających. Także jest dosyć prosty plan na, na dzisiejszy dzień, który wygląda dokładnie tak, jak narysowałem. I teraz małe sprostowanie, nie nagrywałem mojej sesji azjatyckiej ani sesji europejskiej, natomiast zarobiłem sto sześćdziesiąt jeden dolarów, otworzyłem około pięćdziesięciu trade'ów, Były to pozycje mikrolot, bo jak się okazało, ja muszę mieć nie tylko siedemdziesiąt procent profitów z trade'ów powyżej jednej minuty, ale też ilościowo musi być więcej trade'ów, która przekracza jedną minutę. A jako że ja na początku miesiąca grałem w zupełnie innym stylu, no to teraz musiałem nadrobić, otwierając mikropozycje na rynku, kiedy nie było żadnych ruchów, no ale ja ostatecznie złapałem jakiś tam trade i wyszedłem na plus, mało istotny w tym przypadku. I teraz cierpliwie czekam do otwarcia. dziewiąta trzydzieści, otwarcie Stanów, wtorek trzydziestego grudnia. Podpowiem od razu, że nie będzie wiele trade'ów. Dzień jest dosyć ciężki, naprawdę czekam na idealne zagranie, ponieważ zobaczcie, jak mi mało brakuje teorii, bo gdzieś z tyłu głowy mam, że muszę zrobić ciut więcej niż minimalne wymogi, czyli dwa i pół tysiąca profitu, profitu przy koncie pięćdziesięciu tysięcy. W końcu coś zaczyna się dziać. Zbliżamy się do wach, mojej wyznaczonej strefy. Odpalam shorta i zobaczcie, co się działo tutaj na delcie. Delta robiła taką pomału dywergencję. Pojawił się też alfa omega z AlgoBoxa, ale najważniejszą sprawą, która się pojawiła na wykresie jednominutowym, to uwięziony kupujący. I to sprawiło po zamknięciu się minutówki, że otworzyłem tą transakcję. Jak widzicie, wchodzę po jednym mikro, jeden mikro to pięćdziesiąt centów. Chcę zwiększyć ilość trade'ów, bo to każdy to mikro jest liczone jako osobny trade. I zobaczcie, <laughs> musiałem na początku dnia, stworzyłem z pomocą A I własny indykator, który liczy mój czas od ostatniego wejścia, żeby tą minutę trzymać co najmniej. Zróbmy sobie głos. To nam mówi AudioBox. Cisza jest ogólnie na razie. Słychać delikatnie kupujących. Tak, tak po trochu przewijam, ale zobaczcie, jak odpalają. I zobaczcie, są uwięzieni we dwójkę, bo się pojawił jeszcze jeden i tu już przekraczam minutę, ponad minutę już ustawiam. Chciałem idealnie, żeby zamknąć przy, przy V WAP-ie, no ale nie udaje mi się, jednak wychodzę. Całkiem przyzwoity plus, już trochę zamknąłem, ale tutaj zamykam resztę na część pozycji na zero. trzysta piętnaście meldujemy i pięćdziesiąt dwa dwieście dwadzieścia trzy. Nadal brakuje. Widzicie, była to dobra decyzja, bo z tego miejsca, z tego trade'u poszli jeszcze do góry. Dali tak naprawdę nową okazję na wejście. Zobaczcie, kolejna dywergencja na delcie momentum. Mamy sprzedającego dużego, który też tutaj jest wyświetlany. Jesteśmy idealnie na zaznaczonej delcie, to jest ta linia, na tej strefie. Wszystko dokładnie tak, jak było zaznaczone i dopiero tutaj pojawiła się dywergencja, więc można coś kombinować.
Z wejściem i wchodzę znowu pojedynczymi na mikro. Słychać było już wcześniej sprzedających, to też ważne potwierdzeniem. Ja tu przyspieszam i zobaczcie, jak ładnie pocisnęli. Ale ja, ja nie mogę zamykać, ja już bym tu zamknął tak naprawdę i byłoby spoko, no ale jedna minuta, <laughs> jedna minuta. I trzymam, trzymam. Please, żeby nie odbijało. Jest, jeszcze więcej. Nieźle, nieźle. Opłaca się trzymać nieraz, a nieraz nie. No i minuta i zamykam. Już nie ma co. siedemdziesiąt ponad tików, także całkiem nieźle. Zobaczmy, czy w którą stronę poszli. Tutaj się zatrzymali. Jakąś konsolidację rysują, chociaż już nie tak zdecydowanie. czterysta dwadzieścia jeden, nadal mi brakuje. Mamy sygnał z AlgoBoxa. Tu pomału się wyciszają sprzedający, bo tutaj byli dosyć agresywni. Mamy D C D M, które na ważnym poziomie często daje nam odbicie i jesteśmy na P O C z wczorajszego dnia, także jest to potencjalny poziom. Ja wiecie, ja, ja dużo nie potrzebuję w teorii, jednak chciałbym troszeczkę więcej tutaj zrobić. Jest przeciwny sygnał, sygnał sprzedażowy, natomiast wchodzę w pozycję mm, bardzo dużą jak na, jak na mnie, bo nie potrzebuję za dużo kasy zarobić. E, to jest dokładnie, zostałem osiem, o, dziewięć kontraktów wypełnionych. No to troszeczkę ryzykuję więcej, natomiast raz, że to jest dobry poziom, a dwa, no wiem, że potrzebuję jednak zarobić więcej niż dwa i pół tysiąca profitu w związku z tymi nowymi regułami, jak już się wiem, powtarzam, ale no. I zobaczcie, jak ładne odbicie. Jestem pięćdziesiąt sekund, ale pierwsze były zajmowane trochę wcześniej, więc zamykam już trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jest niewypełnione, ale zamykam teraz przyciskiem. No i wychodzę na tysiąc, na dwa i pół tysiąca trzydzieści sześć. I zobaczmy sobie, co dalej się stało z tą ceną. Czy to była dobra decyzja? Zobaczcie, ostatecznie trochę pokusili. To był bardzo ciężki dzień, żeby cokolwiek grać. Ja sądzę, że wiele osób było na minusie w tym dniu. Była dosyć duża k-, konsola, takie szarpanie, nieciągnięcie ceny. Naprawdę mi się udało, przeczekałem i jestem teraz w trakcie sprawdzania statystyk. I okazuje się, że nadal moje konto jest ongoing. Nadal jestem studentem, nadal challenge jest niezdany. Napisałem do supportu, bo niestety nadal ta jedna statystyka nie była, ale zrobili aktualizację. Zobaczcie, osiemdziesiąt dwa trady zrobiłem, także nadrobiłem zaległości odnośnie tych jednominutowych trade'ów. Całkiem dobrze to wygląda, pomału, ale do przodu. I ostatecznie system zmienił na zaliczony i nie musiałem już tradować w Sylwestra. Natomiast zobaczcie, jak na farcie H F Profit percentage dwadzieścia dziewięć przecinek pięćdziesiąt cztery procent, a trzydzieści procent jest dopuszczone. Także na styk wszystko. I zostały mi, tak jak tu widzicie, dwa dni tradingowe. Wszystko na styk, ale teraz przygotowuję plan na mój master account. Raczej będę grać na mikro, nie będę tak dużo ryzykować jak na poziomie student, na poziomie challenge, ale to opowiem w jutrzejszym wideo.